Także siemaneczko, Rodzynek z tej strony, witam w kolejnym odcinku z C S G O Skins. Mamy dwa tysiące złotych, a ja tak na start pamiętajcie, użycie kodu Rodzynek, dziesięć procent do depozytu, dwa złote na start, jak nie byliście na stronie. I oczywiście używając mojego kodu macie dodatkowo takie giveawaye przy wpłacie, więc myślę, że całkiem spoko. Jak widzicie tutaj te płomyczki, to szansa na kosę już jest bardzo duża. No więc myślę, że się opłaca taką koskę dostać za prawie sześć stówek przy wpłacie dwóch dych, całkiem spoko, no ale dobra. Mamy dwa tysiące, ostatnio nam cały czas zawiera, więc jest trochę lipa. Więc przydałoby się coś fajnego w tym odcinku zrobić, więc myślę, że tutaj te y, limited jeden procent skrzyneczki, dwa procent, dobra, spróbujemy sobie na początku te dwa procent, no te procentówki sobie dzisiaj potwieramy. Okej, kałaszek. Dwie stówki, no dobra, no kałaszek nie jest jakimś dobrym dropem, oczywiście liczymy tutaj na jakąś koskę. Fajnie by było, jakby te procentówki coś nam tu dzisiaj oddały. Dobra, otworzymy sobie takie dwie. Dobra, i nic nie dostajemy. Jak to na jednoprocentówkach wygląda? No nie, dobra, te dwuprocentówki są dużo lepsze niby. Dużo większa szansa na dostanie czegoś ciekawego. Tylko kurde, drogie są, dobra, trzy sobie spróbujmy. dwieście sześć złotych, no. Znowu nic. Dobra, jeszcze raz to otwieramy. No kurde, tutaj jakby przeleciało, to żeby był jakiś proficik, mi się wydaje. No bo sprzedajemy to. Jeszcze raz dwie skrzyneczki. Nie no, znowu nic. Taki slaughter dwa tysiące złotych, no to... Yy, mega dobry drop. Może spróbujemy sobie tak, bitwę na trzech na Sharemodzie. Też te jeden procent skrzynki. dwa procent. Chyba jeszcze trzy procent były. A dobra, to tu sobie dodajmy trzy procentówki. dwa procent te slaughterki. Takiego karambicika. A, zrobię sobie taką bitwę. Za dziewięć stówek all-in. No mam nadzieję, że jeden, dwa skinki tutaj wlecą, bo to jest share mode. Tak, dokładnie jest share mode. Się zastanawiam, czy odpaliłem, czy nie. Na szczęście jest odpalony. Więc no, takie dwie koski, jak polecą, bo dwa jakieś dobre dropy, to no jest jakiś tam profit z tej bitwy, tylko musi cokolwiek polecieć, bo jak kompletnie nic nie poleci, to mamy giga lipę z tej bitwy. No i w zasadzie koniec odcinka, więc to będzie chyba najszybszy odcinek, jak nic nie poleci.
No oczywiście liczę na to, że te procentówki coś dadzą. No tutaj kurde nic nie dały te najtańsze, więc te droższe może coś tutaj działają. Fajnie by było. Taki Slaughter albo ten karambit na sam koniec i jest naprawdę dobry odcinek. No póki co to kompletnie nic nie daje. Nawet tych skinów na dwóch procentach nie chcę dać. No tutaj Orionik przeleciał, no ale niestety. Dobra, ostatnia skrzynka, karambicik. No niestety też nic. Dobra, mamy jeszcze te punkty eventowe. Mamy jeszcze stówkę, więc yy, na szybkości sobie coś tu spróbujemy. siedem złotych, dobra. Lecimy na buście. Yy, stać nas na cztery meczki, lecimy cztery emki na... Dajmy na dwóch graczy. Może akurat te meczki tu oddadzą emki całkiem. O, jak ktoś tutaj w ogóle dołączył te emki na buście, no to mega przyjemna skrzynka. Za trzy dyszki. Naprawdę jedna z lepszych skrzynek. No już mamy Hyper Beasta sto pięćdziesiąt, więc już bitwa jest na plusik nawet. O ile ją wygramy. No naprawdę, jak ktoś se gra, to ja osobiście te skrzynki polecam. Te M cztery są świetne na buście. O kurde. Dobra, dalej to wygrywamy. No, już mamy cztery stóweczki, więc to jest mega fajne. Próbujemy sobie jeszcze A W P i to jest też jakaś nowa skrzyneczka. Nie wiem, czemu otwieram. Dobra, jedenaście A W P-ek. Dwóch graczy. Taka dłuższa bitwa na koniec. Zobaczymy. Czy w ten odcinek będzie taki krótki? Zobaczymy, no albo te A W P-ki oddają, albo nie. Po tej bitwie kończymy odcinek. No ale mam nadzieję, że coś naprawdę giga fajnego nam tutaj sypnie. O, i jeżeli chodzi o zwycięzców ostatnich giveawayów, to skiny już powinny być wysłane, jak jest ten odcinek. A jak nie są, to jak jest ten odcinek, to tam kwestia pewnie paru godzin i wyślę te skinki, bo poschodziły z trade banów. Czyli tak będą się coś wypłacić, to tutaj fajną A W P-kę dostaję. Kurde, te A W P-ki też takie nie najgorsze, one tak w miarę stabilnie tutaj rzucają te skiny. Też takie mega przyjemne, kurde.
No i tutaj... No, no i mega dobry drop, ale widzicie? Nam dropił częściej yy, skiny i w sumie... No w sumie prowadziliśmy, nie wiem jak teraz tutaj. Yy, wracamy do prowadzenia, no i ostatnia skrzynka. Wydaje mi się, że to zgarniamy sobie na luzie. No i fajnie. dziewięć stówek. Połowa tylko stracona w dzisiejszym odcinku. Wpłacajcie z kodem rodzynek, dziesięć procent do depozytu, dwa złote na start i oczywiście możecie zgarnąć sobie takie oto fajne yy, skinki wpłacając moim kodem. Więc myślę, że spoko opcja. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Siema.